Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marcin Podlacki. Zapraszam na rozmowę z prezesem Polimex Mostostal. Jest ze mną pan Jakub Stypuła. Dzień dobry, panie Jakubie.
Dzień dobry.
Dużo w ostatnim czasie dzieje się na rynku, jeżeli chodzi o akcje Polimexu. Inwestorzy na pewno bardzo zadowoleni, no bo to jest w ciągu dosłownie kilkunastu sesji giełdowych no dwucyfrowa stopa zwrotu już dochodząca do 50%. No i jesteśmy świeżo po komunikacie ESPI, olbrzymi deal, duża umowa z Energą, gdzie Polimex no jest tym, że tak powiem, głównym podmiotem, blisko 1,7 miliarda złotych na realizację bloku. Proszę o kilka słów do inwestorów.
Wszystko prawda. Wokół Polimexu zawsze się dużo działo, teraz się dzieje dużo dobrego, więc kierunek jest właściwy, wektor też. Umowa z Energą. Wczoraj podpisaliśmy z grupą Energa umowę na budowę elektrowni CCGT w Gdańsku. Jesteśmy liderem konsorcjum razem z firmą Siemens Energy, która jest dostarczycielem, dostawcą technologii.
Spójrzmy nieco w przyszłość. Jesteśmy w dobie przygotowania do dużych inwestycji. Mówimy tutaj choćby o sektorze obronnym, gdzie blisko 5% polskiego PKB właśnie na obronność ma być przeznaczona. Dodatkowo olbrzymie budżety w Unii Europejskiej, z których lwia część ma przynależeć do naszego kraju. Dodatkowo politycy mówią, że te pieniądze mają zostać właśnie w Polsce dla polskich firm. Czy Polimex Mostostal będzie firmą, która rzeczywiście będzie korzystać na tych dużych budżetach i będzie przygotowywać kolejne realizacje właśnie związane z konkretnymi inwestycjami?
Krótka odpowiedź brzmi tak. Tylko teraz zastanawiam się, jak to ubrać w słowa. Jesteśmy bardzo aktywni na tym rynku. Mamy wyspecjalizowaną spółkę Polimex Infrastruktura, która zajmuje się tym budownictwem obronnym. Zrealizowała już dwie inwestycje na Wybrzeżu, to znaczy na Westerplatte budynek dla służb specjalnych i dla marynarki wojennej poligon w Ustce. Mamy 4 projekty, o których nie mogę powiedzieć, które rozwijamy, a związane są po części z naszą firmą produkcyjną Mostostal Siedlce. Jesteśmy zaangażowani w spółkę RFK, która za pośrednictwem ARP-u ma zmienić profil ma działać na majątku byłego Rafako i zmienić swój profil działalności na branżę zbrojeniową. Jesteśmy aktywni. Nie przechodzimy obojętnie wobec tego strumienia pieniędzy, nie tylko w zakresie obronności, ale również i w zakresie bezpieczeństwa, ponieważ wszyscy mają ten fokus na obronność, natomiast w kwestii bezpieczeństwa tam również są odpowiednie ustawy i postanowienia o kierowaniu strumienia pieniędzy 0,8 produktu krajowego brutto rok do roku będzie kierowane na budownictwo z zakresu obronności i obrony cywilnej. Także Tam również będziemy obecni.
No właśnie, a żeby nie mówić tylko i wyłącznie o obronności, bo inwestorów może interesować temat Polimexu i innych inwestycji, czyli na przykład tematu związanego z potencjalną odbudową Ukrainy, z wykorzystaniem środków na CPK, z budową pierwszej elektrowni atomowej w Polsce. Czy tu na tych płaszczyznach, na tych polach Polimex również będzie stawał do różnych przetargów i będzie walczył o konkretne właśnie zamówienia?
No ale my już wszędzie tam jesteśmy. No, po kolei. Jeżeli chodzi o obronność, to zarówno w aspekcie produkcyjnym, jak i realizacyjnym jesteśmy do tego przygotowani. Po części jesteśmy tam aktywni. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, braliśmy udział w budowie tego muru na granicy z Białorusią. Elementy były wykonywane przez kolegów z Mostostalu Siedlce. Cały czas jesteśmy aktywni, współpracujemy ze Strażą Graniczną. Jeżeli chodzi po kolei CPK, złożyliśmy wniosek o dopuszczenie do udziału w postępowaniu czy w dialogu technicznym, nie pamiętam, chyba tam jest dialog techniczny, w odpowiedzi na zapytanie CPK razem z firmą Hochtief w konsorcjum i jesteśmy jednym z 5 wykonawców, którzy złożyli takie wnioski. Jeżeli chodzi o Atom, no to jesteśmy tam obecni. Polimex Infrastruktura przywołana buduje drogę od Lubiatowa, będzie łączyć właśnie tą elektrownię atomową z systemem drogowym w Polsce. Co jeszcze mieliśmy? Ukraina, mamy Czerwonogradzki Zakład Konstrukcji Stalowych, naszą spółkę produkcyjną na Ukrainie. Teraz pracujemy nad otwarciem przedstawicielstwa w Ukrainie. Tam jesteśmy obecni bardzo osobowo i mocno działamy tutaj w Polsce i w najbliższym otoczeniu, biorąc udział w różnego rodzaju konferencjach i przygotowując się mocno do wejścia w ten rynek. Ale jeszcze raz, to też żeby sprawa była jasna. My zajmujemy się zbieraniem informacji, tworzeniem kontaktów, mapowaniem różnego rodzaju firm, czy to projektowych, czy podwykonawczych, z którymi moglibyśmy współpracować. Natomiast od takiej pracy koncepcyjnej i przygotowawczej do realizacji to jest jeszcze daleka droga i to jest rynek, w który będziemy wchodzić bardzo ostrożnie i powoli, tak? Zawsze starając się zdywersyfikować ryzyko, czy to poprzez partnerów konsorcjum, czy poprzez mocne wsparcie polskich instytucji, albo finansowych, albo jakichś rządowych. I tutaj bardzo tak ostrożnie na ten rynek wkraczamy. Natomiast to, na czym nam zależy, to żeby nie przegapić tego momentu, w którym te inwestycje ruszą, ustabilizuje się sytuacja, bo jak wtedy zaczniemy się nad tym zastanawiać, to mamy pełną świadomość, że będzie za późno.
Będzie za późno, dokładnie tak. A czy na rynku obserwuje Pan dużą konkurencję właśnie, jeżeli chodzi o wyścig o poszczególne deale, poszczególne realizacje? Czy Polimex jest na tyle wyspecjalizowaną spółką, że no z tą konkurencją po prostu sobie dobrze radzi?
Po dwakroć tak. Czyli obserwujemy rzeczy.
Rynek jest w trudnym momencie. Segment energetyki może najmniej, ale przez to, że w tym segmencie energetyki się bardzo dużo dzieje, to koledzy, którzy mają trochę gorszy czas w innych segmentach budownictwa kubaturowego, mieszkaniowego, przemysłowego, jakiegokolwiek innego, infrastruktury. Mamy również przez spółkę Polimex Infrastruktura, która bierze udział w postępowaniach przetargowych na budowę dróg czy jakichś innych obiektów drogowych, no to tam, proszę pana, nie wiem, 12 ofert to się rzadko kiedy zdarza, bo z reguły jest więcej, 15, 20. No konkurencja jest absolutnie absurdalna i często jest tak, że różnice pomiędzy tymi ofertami składanych na sto kilkadziesiąt milionów złotych są liczone w setkach tysięcy, czyli poniżej procenta.
Mhm.
No to oznacza, że naprawdę konkurencja jest szalona i wszyscy działają na minimalnych marżach albo nawet i bez. Przez co ten rynek energetyczny, w którym jest podaż projektów, przyciąga duże firmy. My to wszystko obserwujemy. Natomiast po pierwsze jesteśmy wyspecjalizowani w realizacji obiektów budownictwa energetycznego, a po drugie staramy się brać udział w tych bardzo dużych i bardzo wymagających postępowaniach, takich właśnie jak budowa elektrowni bądź elektrociepłowni gazowych.
No to na koniec temat dla inwestorów, bo okej, na kursie akcji obserwujemy dynamiczne wzrosty, ale też trzeba spojrzeć w przyszłość. Zakładamy wzrost portfela zamówień, przy okazji wzrost siłą rzeczy przychodów i poprawę wyników finansowych, w tym zysku netto. Czy jest realna szansa, jeżeli nie może pan odpowiadać, to oczywiście nie trzeba, na to, że spółka w kolejnych latach wypłaci dywidendę?
W kolejnych latach, żeby płacić dywidendę, proszę pana, ja już miałem okazję o tym mówić przy okazji publikacji wyników za półrocze. Nie fetyszyzowałbym wzrostu portfela zamówień. Patrzyłbym na stabilność wyników i przewidywalność. To też chcę, żeby wybrzmiało. Ja myślę, czy jest bardzo duża podaż projektów na rynku. Teraz, w tym kwartale. Rzeczony przywołany Gdańsk, który wygraliśmy, jest aktualnie w trakcie przetarg na OCGT w Rybniku, w Dolnej Odrze. Mamy rozpisany przetarg na budowę w dwóch bloków w Połańcu. To będzie wielomiliardowa inwestycja. PGE EC rozpisało przetargi na elektrociepłownię Wybrzeże. Chyba w Szczecin Pomorzany jeszcze. To teraz po prostu tak naliczyłem, nie wiem, 7 takich projektów liczonych w okolicach od miliarda do kilku miliardów złotych. My bierzemy udział w tych postępowaniach i my będziemy te oferty składać, w związku z czym zakładam, że nasz portfel projektów wzrośnie, ale staramy się bardzo ostrożnie i rozsądnie szacować te oferty. Bardziej prymat stawiamy bezpieczeństwu, zarządzaniu ryzykiem i marży niż temu, żeby na siłę zbudować jak największy portfel zamówień. To jest jedna rzecz. No, to są wieloletnie inwestycje, tak?
To są wieloletnie inwestycje, płatności są rozłożone przez lata i ofertujemy dziś w roku 2025 w perspektywie realizacji do roku 2030 na przykład. No to musimy być świadomi tego, że przez te 5 lat może się bardzo dużo różnych rzeczy zdarzyć. A jeżeli chodzi o kwestię dywidendy, będziemy chcieli ją wypłacić kiedyś. Natomiast tu się też odwołuję do dojrzałości inwestorów. Mieliśmy ze sobą trudne lata. Musimy spółkę ustabilizować, zbudować sobie odpowiednią poduszkę bezpieczeństwa i to, co mówię, chciałbym dać takie poczucie sprawczości, przewidywalności i nudy na tym Polimexie, że ten Polimex kwartał do kwartału, rok do roku będzie miał powtarzalne te wyniki. My sobie odbudujemy kapitał zapasowy, zbudujemy sobie odpowiednią poduszkę, będzie wiadomo, że Polimex przez ostatnie 3 lata tych kwartałów 12 miał takie same stabilne, przewidywalne wyniki. Wtedy będziemy mogli pomyśleć i zmierzać w tą stronę. Natomiast moje osobiste przekonanie jest takie, że jeżeli ktoś jest spółką giełdową, buduje wartość dla swoich akcjonariuszy, to powinien wypłacać dywidendę, no po prostu.
Zdecydowanie tak, ja też jako inwestor, prywatnie też prowadzący programy giełdowe powiem, że z punktu widzenia właśnie długoterminowego dużo ważniejsza dla inwestorów jest ta stabilna sytuacja finansowa spółki, właśnie zakopanie tych dołków, które powstały, zbudowanie solidnej poduszki, no a później tak, bo nie sposób wypłacić połowę zysku czy ileś zysku i później znowu szukać pieniędzy, jak przyjdzie gorszy czas, tylko trzeba wszystko ustabilizować i można na tym fundamencie budować przyszłość i dużą spółkę.
No tak. I odcinamy potem. No mogę tylko potwierdzić.
Panie prezesie, bardzo dziękuję za tę rozmowę i przy okazji pewnie kolejnych dużych wydarzeń w Polimexie, a mam nadzieję, że takowe będą się pojawiać. Mam nadzieję, że jeszcze porozmawiamy.
No mam nadzieję, że będę miał okazję gościć w tym studiu w perspektywie najbliższego półrocza, tak to ujmijmy.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.